Ostatnie dary lata zasługują na to, by zachować ich smak na dłużej. Dziś robimy domowe przetwory. Wybieram się z tej okazji do Brico na dział AGD, żeby skompletować wszystkie niezbędne akcesoria. Od razu rzucają mi się w oczy różnej wielkości słoiki i słoiczki, kolorowe przykrywki oraz naklejki do podpisania przetworów. W Brico znajdziecie też garnki, których wzory przypadną Wam do gustu. Jeżeli robicie przetwory z wiśni lub czereśni, na pewno przyda Wam się drylownica. Zabieram się do moich przetworów. Robię powidła oraz kompoty ze śliwek. Po umyciu owoców usuwam pestki i wyparzam dokładnie wszystkie słoiki i przykrywki. Najpierw kompot. Wrzucam śliwki, dodaję 1,5 łyżki cukru i zalewam wrzątkiem, po czym od razu zakręcam. I jeszcze pasteryzacja w gorącej wodzie. Śliwki potrzebne do powideł podsmażam w garnku i przekładam do małych słoiczków z Brico. Możecie kupić też tam dedykowane zakrętki, ale również sami pobawić się w przystrojenie słoików, tak jak ja. To co, kiedy zabieracie się za przetwory?